Panie Jezu Chryste, trwając przy Tobie wraz z Maryją, Twoją i naszą Matkę, Matką, chcemy Ci zawierzyć ten czas świętych rekolekcji. Przyjmij ten czas naszych rekolekcji i pobłogosław je. Wiemy, że będziemy przeżywać różne trudności i problemy. Dlatego w sposób szczególny prosimy o Twoje błogosławieństwo. Prosimy o Ducha Świętego na czas tych rekolekcji, szczególnie aby prowadził nas w modlitwie osobistej, aby otwierał nasze serca i na, nasze umysły na te wszelkie treści, które będziemy rozważać. Niech wleje w nas pragnienie także modlitwy osobistej, abyśmy nie zatrzymywali się tylko na tekście przeczytanym, ale weszli w modlitwę, weszli w medytację, weszli także w spotkanie z Tobą i z Maryją. Umieli nawiązać żywe relacje. Niech te rekolekcje prowadzą nas do odnowienia lub też nawiązania żywych relacji z Tobą i z Matką Najświętszą. Bo przecież Ty żyjesz, a także Maryja żyje. I możemy wejść w relacje osobowe i w ten czas tych trzydziestu trzech dni naszych świętych rekolekcji pozwoli nam wejść w bliższe relacje, nawiązać najbliższe więzi, doświadczyć Twojej obecności w naszym życiu, doświadczyć obecności Matki Najświętszej, której chcemy się oddać, przygotowując się przez te trzydzieści trzy dni. Chcemy oddać się w jej niewolę. Chcemy jak ona spełniać Twoją wolę, nie swoją. Chcemy w tej optyce przeży- przeżywać każdy dzień, wypowiadając za Maryją ze sceny zwiastowania nasze fiat niech się mi stanie.
I podporządkowując całe swoje życie jej, a przez nią ofiarując swoje życie Tobie, Jezu, bo wierzymy, jesteśmy o tym przekonani, że Maryja najlepiej nas poprowadzi do Ciebie. Dlatego też całkowicie chcemy jej się oddać. Wszystko, czym jesteśmy, co posiadamy, co nas stanowi. Chcemy, aby ona tym wszystkim zarządzała i nas prowadziła. Chcemy, aby też nami posługiwała się w zbawianiu świata, w zbawianiu innych. Chcemy, aby, abyśmy byli narzędziem w jej ręku. Tego od nas oczekuje, wypowiadając te pragnienia w różnych objawieniach. Chcemy, aby właśnie te trzydziestotrzydniowe rekolekcje uzdolniły nas do tego, byśmy mogli stać się narzędziem w ręku Maryi, aby ona mogła się nami posługiwać na rzecz zbawienia innych. Dzisiejszy świat tak bardzo potrzebuje świadków wiary, tak bardzo potrzebuje tych, którzy będą ewangelizować, tych, którzy będą zanosić im Ciebie, Panie Jezu, świadczyć o Twojej nieskończonej miłości do każdego człowieka. Jest to święty czas rekolekcji, w którym będziesz udzielał każdej i każdemu z nas z osobna swoich łask. Jesteśmy świadomi naszych słabości, naszej niedoskonałości, szczególnie jeżeli chodzi o przyjmowanie Twoich darów, o współpracę z Twoją łaską. Dlatego już dzisiaj tak bardzo usilnie prosimy Cię o ducha, ducha mocy, ducha siły, ducha otwartości na Twoją obecność i na Twoje działanie w naszym życiu, szczególnie właśnie w czasie tych rekolekcji, o wielką wrażliwość i wielką uważność na Twoją obecność, abyśmy nie stracili żadnego daru, żadnej łaski, które przygotowałeś nam na, na ten czas. Że chcesz nas obdzierać obficie, chcesz przychodzić do nas z obfitością swoich darów, łask, uzdrowienia i uwolnienia. Wielkie rzeczy będą się działy w czasie tych rekolekcji, bo Ty chcesz każdą i każdego z nas ubogacić, ubogacić sobą, swoją obecnością.
Niech nasze serca się rozszerzą, niech nasz umysł się otworzy na to wszystko, co dla nas przygotowałeś. Niech wzmocni się nasza wiara, nasza ufność i nasza nadzieja. Daj nam też łaskę przeciwstawienia się wszelkim pokusom, które przyjdą czy z nas samych, czy też od szatana, który będzie się starał nas zwieść w czasie tych rekolekcji. Prosimy o obecność, szczególną obecność świętego Michała Archanioła w tym czasie, aby nas chronił i strzegł, aby nie pozwolił nam się wprowadzić na manowce, nie pozwolił nam odejść od tych rekolekcji, nie pozwolił nam wystraszyć się tym wszystkim, co spotkamy, tymi wszelkimi przeciwnościami i trudnościami, które pojawią się w tym czasie, abyśmy umieli to właściwie rozeznać. Tak jak mówią reguły rozeznawania duchowego, że każda trudność i każda, każdy problem, które pojawiają się w chęci czynienia dobra w rekolekcjach, potwierdzają, że idziemy właściwą drogą. Niech każdy i każda z nas przeżywający te rekolekcje w ten sposób, w tej perspektywie przyjmie każdą trudność i każdy problem. Wszystko, co będziemy czynić w czasie tych rekolekcji, chcemy czynić dla większej chwały Twojej. Chcemy oddać Tobie chwałę. Chcemy oddać cześć Twojej Matce. Chcemy zyskać jak najwięcej, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.